Po pierwsze, zapomniałem z domu mikrofonu, więc bardzo Was przepraszam. Po drugie, Astonowi Martinowi nie należy śpiewać już 100 lat, bo ma 110 urodziny i z tej okazji między innymi swoją premierę dzisiaj ma nowy model Aston Martin DB12, którego Wam dzisiaj z przyjemnością pokażę, bo stoi przede mną i wierzcie mi, jest po prostu przepiękny. Oto on. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo strasznie naparza tutaj muza, ale tak wygląda następca DB11, czyli Aston Martin DB12 w kolorze British Racing Green, ale takim satynowym. No, pierwsza rzecz, którą trzeba oddać Brytolom, oni naprawdę potrafią w design. Samochód na żywo wygląda przepięknie. Tego mogliśmy się spodziewać po Aston Martinie, który już w dawnych modelach komunikował na desce rozdzielczej Power, Beauty and Soul. Wygląd oczywiście rzecz bardzo subiektywna. To, co się zarzuca DB12, jeżeli chodzi o design, to to, że bardzo mało zmieniło się w stosunku do DB11, jeżeli chodzi o tył samochodu, ale z drugiej strony, słuchajcie, przecież ten tył nawiązuje do 177, który wyszedł już dawno, dawno temu, no ale sami ocencie. Dla mnie tutaj naprawdę przy tym tyle nie trzeba było za specjalnie grzebać. To nie jest tak brutalny i mocny samochód jak DBS, który wyszedł już kilka dobrych lat temu, ale na pewno nie brakuje mu krzepy, nie brakuje mu stylu, nie brakuje mu wreszcie luksusu, bo we wnętrzu, które zaraz wam pokażę, tam dosłownie wpadła bomba atomowa i zmieniło się wszystko, ale zostańmy jeszcze przez chwilę przy designie tego auta z zewnątrz, bo przyznacie, naprawdę jest na co patrzeć. Charakterystyczny dla Astona ogromny grill. Maska typu clamshell, która występowała w tych samochodach, została zastąpiona klasyczną maską, pod którą w tym przypadku znajdziecie tylko i wyłącznie silnik V8. Ale po pierwsze, to V8 jest ponad 100 kg lżejsze niż DB11, poprzednik tego samochodu z V12. Udało się tą masę utrzymać na poziomie poniżej 1700 kg. No i produkuje w tym samochodzie więcej mocy niż Porsche 911 Turbo S, niż Bentley Continental GT czy Ferrari Roma, bo mamy tutaj aż 680 koni i 800 Nm, prawie 700 koni. To wystarczy, żeby to auto rozpędzało się do 325 km na godzinę i przyspieszało w niewiele ponad 3 sekundy do setki. Koła oczywiście duże, eleganckie, nowy design, 21 cali z przodu. Opony Michelin Pilot Sport S5, specjalnie zaprojektowane przez Michelin do tego samochodu. One mają tutaj taki dopisek AML, są 20% Cichsze od 4S, która jest poprzednikiem tej opony. Hamulce standardowo stalowe, ale można opcjonalnie dokupić mu ceramikę, która pozwoli oszczędzić prawie 30 kg na masie tego auta. Możliwości konfiguracji oczywiście niezwykle dużo. Możecie wykończyć sobie to auto w karbonie, w świecących czarnych plastikach. Przepiękne lusterka na wysięgnikach. Zobaczcie, jak się prezentują. W tym przypadku wykończone w karbonie. Klamki typu handshake to już znamy. <laughs> Rozmiar tylnych kół potężny. Zakładam, że tutaj jest 325 mm. No ale dobra, zajrzyjmy jeszcze do środka, bo tam, tak jak wspomniałem, tam wybuchła dosłownie bomba atomowa. Zobaczcie, jak wygląda to totalnie odmienione wnętrze Astona w DB12. Fotele no, opcjonalnie kubły z elementami karbonowymi, ale najwięcej zmieniło się tutaj na konsoli centralnej w kierownicy. To, co widzi kierowca, bo nie ukrywajmy, że <laughs> to było dość duże rozczarowanie w Astonach, zarówno w Vantage'u, jak i w DB11. Nawet sam Lawrence Stroll powiedział, że no, to wnętrze należy zmienić, że ono nie przystoi do tej marki, że klienci czują się za mało luksusowo. No i mamy teraz konkretne zmiany. Spójrzcie tylko na tą kierownicę, zresztą z nowym logo Aston Martina, nowym jak nowym, z nowymi skrzydełkami. Jest tu troszeczkę klimatu Mercedesa, tego nie da się ukryć. Gładziki, które mamy po prawej i po lewej stronie. Deska rozdzielcza, no tutaj nie znajdziecie już analogowych zegarów. Wszystko stało się cyfrowe. Największe zmiany tutaj, na konsoli centralnej, całkowicie nowy infotainment, nowe pokrętła. Troszeczkę klimatem przypomina to, nie da się ukryć, Porsche, zwłaszcza ten taki trochę trymer. Widzę przyciski od aktywnego wydechu, od amortyzatorów, wentylacja, grzanie foteli, jak przystało na Grand Tourera czy Super Tourera, jak mówi o tym samochodzie Aston Martin. System już widzę, że naprawdę responsywny, wszystko dzieje się dość szybko. Wreszcie nastały te zmiany, na które tak bardzo wszyscy czekaliśmy. Deska rozdzielcza dość minimalistyczna, tutaj dzieje się niewiele, oczywiście obszyta skórą. Nawiewy, zobaczcie, minimalne, takie wąziutkie, ale z pewnością spełniają swoją funkcję. Podsufitka wrąby, jak przystało na Astona, dużo elementów dekoracyjnych. No jestem bardzo ciekaw, jak z tym autem się żyje, jak się nim podróżuje. Potencjalne wady tego samochodu, no nie za wiele miejsca z tyłu, plus nieduży bagażnik, który zaraz otworzę, ale on ma bodajże około 270 litrów. Bak paliwa ma niecałe 80 litrów. To powinno wystarczyć, żebyście mogli spokojnie pojechać sobie na kawę w Berlinie. Oczywiście w odpowiednim tempie, bo ta V8, jak ją się dociśnie, ona też potrafi dużo wypić.
Ceny nowego DB12 będą startować od 280 tysięcy euro brutto, ale spodziewajcie się też specyfikacji, które wyniosą mniej więcej 400 tysięcy euro. No nie będzie to często spotykane auto na naszych drogach, na pewno też z racji cen.
Aston Martin DB12 jest potencjalnie najbardziej kompletnym Astonem, jaki do tej pory powstał, ale oprócz DBX-a został najważniejszym Astonem z punktu widzenia biznesu firmy Aston Martin. Ma na tyle dużo talentów, że stał się poważną alternatywą dla aut z tego segmentu, czyli tak jak wspominałem, dla Ferrari, Romy, Bentleya Continentala GT czy Porsche 911 Turbo S. Jedno jest pewne, na pewno część klientów kupi to auto tylko i wyłącznie za sam wygląd, bo tutaj wydaje się być po prostu bezkonkurencyjny. Godność auta GT, osiągi super samochodu, oto najnowszy Aston DB12. I teraz jestem bardzo ciekaw waszego zdania. Co myślicie o stylistyce Astona? Jak wam się to auto podoba? Czy na tej półce wybralibyście dokładnie to auto? Dajcie znać, czekam na was w komentarzach. Tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się i do zobaczenia.
Adaptacyjne amortyzatory, elektroniczny dyferencjał, EDIF tak zwany.
Hejka!
Piotr Czereczko oraz Damian Dylewski, należący do mojego zespołu, przybliżą i odpowiedzą na pewno na